Siema, gangsterze.
Cześć, kurwa, stary, co tam? Ja cię lubię, ty, kurwa, wariacie, co tam?
<laughs> Dobrze.
O cię chuj, kogo ja widzę, ja pierdolę.
Wariat Rafon, czy zawalczysz na Fame MMA, a jak tak to na jakiej edycji i z kim
No, w końcu człowiek z charakterem, kurwa.
Ile masz lat?
pozdrowisz mnie 3 złote.
No kurwa, 42.
O ja pierdolę, oglądasz streamki?
Nie, na omę weszedłem tak.
A, kuma.
No, pogadać, ale tu same koniowały się.
A kobiet nie ma?
Nie, jest tragedia.
Kurwa mać. Z kim tam gadałeś ogólnie obok?
Same dzieci.
Zlomek mordo pozdrów Neymara z Bytomia, bo
Obok?
No.
gnojowi jebie z syry 3 złote.
Jakiś małolat był, wiesz?
Aha, okej. Kurwa, o, skąd mnie znasz?
No przecież ze streamy robisz, kurwa, no.
No tak, no tak. A oglądasz to? Czasami?
Bo Fame ma, wiesz, te sprawy, jak Magicalowi nóżka pękła.
Lubisz tego Magicala?
Nie lubię tam. Magical to patologia, kurwa, nie lubię.
<laughs> Dobrze. Dobrze.
Nie lubię. Co tam, latasz na siłkę?
No latam cały czas.
To dobrze.
Pomału do celu, nie?
No.
Pomału do celu. Trzeba ćwiczyć.
Masa czy redukcja?
Paulina Bydgoszcz 20 siema Rafon,
Redukcja.
A, no to dobrze.
planujesz jeszcze jakieś Fame MMA, jak możesz to pozdrów koguta, oglądał cię często ze mną.
Trzeba masę było łapać przez zimę i na lato byś sobie zrobił redukcję i by było git.
Zresztą teraz też ogląda D pozdro z Bydgoszczy 3 złote.
Ale ja zacząłem pod koniec stycznia.
Aha, aha. A co ty tu taki kurde człowiek? Normalnie co ty na Omegle robisz?
No przecież ja świruję tu, są kobiety takie starsze, to normalnie podkręcam człowieku.
No bo cię znają, wiesz, no niestety, kurwa.
<laughs>
Internet jest internetem.
Ty, wiesz jak na czacie, bo jest stream teraz, wiesz jak na ciebie ksywę ci przybili.
Kulik Rafon wyruchaj fotki 3 złote.
No.
Voldemort.
Voldemort?
Ta, ten z Harry'ego Pottera, kurwa, pamiętasz?
O Jezu, człowiek. No dobra, niech będzie Voldemort, no.
<laughs>
Sram na to.
Chuj golisz pachę 3 złote.
Kurwa, będzie szot, <laughs> Rafonix rozmawia z Voldemortem. Będzie.
Rafonix, kurwa. Czarna, ciemna strona mocy, kurwa, pamiętaj.
Pierdolnij z różdżki.
Nie, no nie mam, nie mam.
Wariacie, pozdrawiam cię serdecznie, będę leciał.
No leć, pozdrowienia i dużo, dużo, dużo oglądalność, nie?
Dziękuję, siemaneczko.